Uniejów leży w samym sercu Polski, w województwie łódzkim. Położenie w centrum kraju i sieć dobrych dróg sprawiają, że Uniejów jest łatwo dostępny. Szybki dojazd do Uniejowa możliwy jest przede wszystkim dzięki autostradzie A2 łączącej Berlin z Warszawą. Autostrada zapewnia też dobre połączenie z portami lotniczymi w Warszawie, Łodzi i Poznaniu. Trzytysięczny Uniejów może się poszczycić prawie tysiącletnią historią, co pozwala uznać miasto za jedno z najstarszych w Polsce. Znacząca ranga miasta w średniowieczu związana była z bliskością Gniezna, pierwszej stolicy Polski i siedziby arcybiskupstwa. W latach 1360-1365 na lewym brzegu rzeki Warty wzniesiono zamek obronny, w którym arcybiskupi gnieźnieńscy przechowywali swój skarbiec oraz archiwa. Uniejowska budowla obronna pierwotnie została wzniesiona w stylu gotyckim, w XVII stuleciu zaś przebudowana w stylu renesansowym. Z połowy XIX wieku pochodzi park zamkowy założony w stylu angielskim. Na prawym brzegu Warty zlokalizowano rynek, centralny plac i serce miasta, nad którym dominuje 25-metrowa neobarokowa dzwonnica. Prawdziwą architektoniczną perełką jest XIV-wieczna kolegiata, w której przechowywane są relikwie patrona miasta, błogosławionego Bogumiła. Przełom tysiącleci, a zwłaszcza początek XXI wieku, to czas dynamicznych przemian społecznych i gospodarczych, dla których ważnym impulsem było odnalezienie i wykorzystanie wody geotermalnej oraz szanse związane z pozyskiwaniem funduszy unijnych na inwestycje. Woda geotermalna intensywnie eksploatowana jest od 2001 roku przez gminne spółki Geotermie Uniejów i Termy Uniejów. Miasto jest jedynym miejscem w Polsce, w którym wykorzystanie wody geotermalnej oparte jest na tzw. kaskadowym odbiorze energii. Najpierw woda wydobyta na powierzchnię ziemi wykorzystywana jest do ogrzewania budynków prywatnych i publicznych. Ciepło oraz ciepła woda użytkowa dostarczana jest do 70% gospodarstw domowych, a w przyszłości będzie doprowadzona do wszystkich budynków mieszkalnych. Z kolei schłodzona woda znajduje zastosowanie do celów rekreacyjnych i leczniczych, np. w balneoterapii. Z kąpieli w wodzie geotermalnej można skorzystać w kompleksie termalno-basenowym Termy Uniejów i innych obiektach sanatoryjnych oraz hotelowych. Woda wykorzystywana jest też do podgrzewania murawy boiska piłkarskiego i ścieżek spacerowych w parku zamkowym.
Uniejów od 2012 roku ma status miejscowości uzdrowiskowej i stawia na rozwój funkcji turystyczno-rekreacyjnych. To najmłodsze polskie uzdrowisko i jedyne o charakterze geotermalnym. Dążymy do tego, by nasi goście poczuli się tu jak w kapsule zdrowia i witalności, mając w zasięgu ręki możliwości służące profilaktyce zdrowotnej i regeneracji sił. Nowoczesny kompleks termalno-basenowy przyciąga do Uniejowa tysiące gości i stał się impulsem do rozwoju prywatnej bazy hotelowej, gastronomicznej i konferencyjnej. W XIV-wiecznym zamku znajduje się luksusowy hotel, centrum konferencyjne i stylowa restauracja. Relaks i zabiegi z wykorzystaniem wody geotermalnej możliwe są również w czterogwiazdkowych hotelach Medical Spa Lawendowe Termy oraz Hotel Uniejów Eco Active and Spa, a także w obiekcie sanatoryjnym Uzdrowisko Uniejów Park. Cały czas realizowane są nowe inwestycje. Prowadzona jest modernizacja istniejących obiektów oraz konserwacja zabytków. Przepiękne tereny zielone, czyste powietrze i rzeka Warta sprzyjają uprawianiu aktywnego wypoczynku. Służą temu turystyczne szlaki rowerowe, piesze, konne i wodne oraz obiekty sportowe. Stawiamy na zrównoważony rozwój przedsiębiorczości. Zapraszamy do inwestowania w tradycyjne branże, jak i w nowoczesne, ale czyste technologie. Przyjedź do Uniejowa, a z pewnością znajdziesz coś dla siebie. Czekamy na ciebie i nie przejmuj się porą. Dla nas nigdy nie jest za późno.